Początek kwietnia, pełno prac, można się pogubić w tym, co siejemy, co pikujemy, jak sadzimy. Dlatego przygotowaliśmy dla Was newsletter. Zapiszcie się na nasz newsletter, link jest w opisie tego filmu. W pierwszym newsletterze otrzymacie plan na warzywnik, ten, który przedstawiałem kilka tygodni temu, jak również plan na wysiewy w kwietniu. A dziś, dziś o pikowaniu. Od drugiego do ósmego kwietnia kwadra liścia i zajmujemy się ponownie warzywami liściowymi. Oprócz tego, że siejemy, oglądamy warzywa, które wysieliśmy przed miesiącem w tamtej kwadrze, marcowej kwadrze liścia, bo wiele z nich trzeba już przepikować i to jest naprawdę pilna praca do wykonania. Ja już przepikowałem sałaty, przepikowałem musztardowce, przepikowałem rukole, przepikowałem także kapusty. Teraz krótka przerwa na ten film w pikowaniu. Będę jeszcze pikował bazylię, trzy różne odmiany. Będę pikował jeszcze rukiew wodną, no i ostnicę cieniutką. Ostnicę cieniutką pikujemy pojedynczo, pamiętajcie. Dziś pokażę Wam, jak przepikowywać te warzywa liściowe. To jest prosta rzecz i wielkich kłopotów z tym nie ma. Wszystkie warzywa liściowe i także bazylię, bo traktuję to jako roślinę liściową, gdzie pożytkujemy liście, przepikowujemy bardzo podobnie. Przede wszystkim pojemnik. Ja przepikowuję do multidoniczek, do multidoniczek pięć i pół na pięć i pół centymetra, do ziemi, ziemi beztorfowej, uniwersalne podłoże beztorfowe, które kupuję po prostu w Castoramie. Bardzo dobrze się sprawdza do siania i do pikowania. I wypełniam komórki multidoniczki tym podłożem. Następnie biorę taką doniczkę P dziewięć i sprawdzam, czy roślina nadaje się do przepikowania. Bardzo taki wskazany termin przepikowywania to jest wtedy, kiedy pokażą się liście właściwe. Bo na początku, kiedy roślina kiełkuje, pojawiają się takie dwa przylistki, a potem pojawiają się listy, liście właściwe. Ta bazylia ma już te liście właściwe. Oczywiście, jeśli jesteście bardziej wprawieni, możecie pikować we wcześniejszej fazie rozwoju, ale jeżeli zaczynacie swoją przygodę albo chcecie mieć pewność, że dobrze będą się potem korzenić te rośliny, to przepikowujecie w fazie dwóch liści. Przepikowywanie zaczynamy od wyjęcia całej bryły korzeniowej. Pamiętajcie, żeby tego dnia, w którym będziecie przepikowywać, nie podlewać. Będzie Wam łatwiej, ta bryła korzeniowa rozchodziła się. Delikatnie rozdzielamy roślinki. Bardzo delikatnie, żeby jak najmniej uszkodzić korzeni. Na pojedyncze rośliny rozbieramy i zobaczcie, mamy taką bazylię z takim długim systemem korzeniowym. Ten długi system korzeniowy, podobnie mają wszystkie warzywa i kapusty i sałaty, nie zmieści nam się w takiej multidoniczce, dlatego po prostu skracamy paznokciem i mamy skróconą już bryłę korzeniową. Ona dzięki temu dobrze się rozkrzewi. Robimy otwór w multidoniczce, wkładamy, żeby jak najbardziej korzenie się ładnie rozeszły i już mamy posadzoną pierwszą sadzonkę bazylii. I kolejna, kolejna tak samo. Bierzemy długi system korzeniowy, bardzo ładny, skracamy ją, robimy otworek, wkładamy i lekko po bokach uciskamy. Przepikowałem bazylię nenufar, to bazylia o dużych liściach. Teraz czas na bazylię grecką. Ona ma drobniejsze listki i bardziej się krzewi. I tak samo pikujemy. O, system korzeniowy ma delikatniejszy, bo to jest mniejsza krzewinka. Pamiętajcie, żeby wyjmując roślinę, trzymać ją za liście, a nie za łodyżkę. Żeby nie trzymać ją za łodyżkę, ale trzymać za liście, bo te łodyżki są bardzo delikatne i nie wiemy, jaką siłę będziemy przykładać. Możemy zmiażdżyć taką łodyżkę i to obojętnie, jaka to roślinka i jak pikujecie, tak samo tylko za listki trzymamy, nie trzymamy w ogóle za te delikatne łodyżki, bo wkrótce też będziecie pinkowa, pikować pomidory i tam to w sposób szczególny jest ważne, żeby nie chwytać za te łodyżki. Bazylia po przepikowaniu zostanie podlana i pozostanie tutaj w szklarni, w szklarni, w której mam włączone ogrzewanie. Bo tak jak sałaty, które pikujemy, jak kapusty, które pikujemy, one mogą trafić do nieogrzewanej szklarni, ale bazylia, podobnie jak to będzie z pomidorami, jak to było z paprykami, musi mieć już zapewnioną temperaturę minimalną osiem stopni Celsjusza. Nie możemy pozwolić na to, żeby temperatura, w której są sadzonki bazylii, w naszym przypadku, żeby temperatura spadała poniżej ośmiu stopni Celsjusza, a już na pewno nie może być przymrozku, bo ten przymrozek nic, tylko zmrozi te rośliny. Jeszcze jedna odmiana bazylii została do pikowania, ale pokażę Wam, co do tej pory przepikowałem. Przede wszystkim sałatę i to dużo sałat, które pikuję. Tutaj mam sałatę New Red Fire, to jest sałata wysiana piątego Marca. Przepikowana teraz będzie wkrótce, trafi do gruntu. Sałata czerwona flamenco. Mam jeszcze dwie odmiany sałat na dole, które też już są przepikowane. Tutaj te wszystkie warzywa liściowe, które stanowią mieszankę sałat. Musztardowiec, mizuna, tak, i kapusty. Kapusty, które będą na zagonie, te wczesne odmiany kapust, kapusta czerwona i kapusta biała, pierwszy zbiór. Je będę sadził w fazie czterech liści właściwych do gruntu. Kolejne dwie odmiany sałat, te, które mówiłem, że są na dole, i cykoria. Cykoria liściowa, która też została przepikowana. Cykoria liściowa, którą cenię za goryczkę w tych wszystkich mieszankach sałat, które potem spożywamy. I jeszcze jedno warzywo do uprawy, którego zachęcam Was, bo to bardzo cenne warzywo, cenne zioło, rukiew wodna. Jak mówiłem, rukiew wodna, która nie musi rosnąć nad strumieniami rzek, nad stawami, a może dobrze rosnąć w doniczce. Wysiana piątego marca i teraz będę ją przepikowywał albo pojedynczo, albo kępkami, tak jak wyjdzie, bo to nie ma znaczenia, do multidoniczek. Rukiew wodną pikujemy tak jak pozostałe warzywa liściowe, z tym, że możemy ją pikować albo pojedynczo, jeśli macie takie większe sadzonki, skracając oczywiście korzonki, tutaj też jest to dopuszczalne, albo jeżeli się Wam nie uda rozdzielić roślinek, bo są na przykład mniejsze, nie chcecie rozdzielać, to po skróceniu korzonek od taką całą, jak tutaj wyjdzie, całą taką kępkę można wsadzić do ziemi. I potem takie um, rukwie wodne przesadzicie albo do gruntu na zagon, albo do donic i te drobne listki zrobią się troszeczkę większe, niewiele większe, to nie są wielkie liście, ale to jest bomba witaminowa, to jest bardzo zdrowe warzywo, które powinniście uprawiać, nawet jeśli nie macie stawu na swojej działce. Od drugiego do ósmego kwietnia kwadra liścia, w której siejemy, pikujemy, sadzimy warzywa liściowe. Pikowanie, jak widzicie, nie jest trudne, to prosta czynność. Ale jeżeli już Wam podrosły inne warzywa, a tak może się zdarzyć, od chociażby pomidory. Pomidory, które w moim przypadku mają już liście właściwe, możecie już teraz kwadrze liścia także pikować, z tym, że pamiętajcie, że pomidory pikujemy nieco głębiej. Tyle na dziś, dziękuję serdecznie. Zapraszam do subskrypcji kanału Naturalnie o Ogrodach i zapisania się do newslettera. Do zobaczenia.